Dzieci kwaterowane są na kampie, na terenie, który znajduje się tylko i wyłącznie do naszej dyspozycji. Znajdują się tam dwa pawilony i tylko poruszają się po ośrodku uczestnicy kampu, kadra oraz pracownicy ośrodka. Ośrodek dysponuje pokojami dwu-, trzy-, czteroosobowymi oraz segmentami dwa plus trzy. Wszystkie posiadają łazienki. Przy kwaterunku dzieci bierzemy pod uwagę wiek, płeć, grupę obozową oraz prośby, z kim dziecko chciałoby mieszkać, kierowane przez rodziców. Prosimy, aby najpóźniej zgłaszać takie sugestie dwa tygodnie przed turnusem, ponieważ kwaterunek robiony jest wcześniej, przed rozpoczęciem obozu i Państwa prośby będzie nam później trudno uwzględnić. Dzieci na obozie dostają od nas całodnio-, całodzienne wyżywienie, śniadanie, obiad, kolację, które z-, jest podawane w formie szwedzkiego stołu, gdzie każde dziecko może dla siebie wybrać coś dobrego. Oprócz tego dostają na podwieczorek owoc oraz mają możliwość skorzystania z podkarmiaczki. Podkarmiaczka jest to, y, piąty, y, posiłek dla dzieci, y, przy której dzieci mogą zjeść chleb z dżemem, z serkiem topionym lub z pasztetem. Również, y, w trakcie drogi powrotnej w autokarze dzieci od nas otrzymują prowiant, w skład którego wchodzą dwie bułki, coś słodkiego, owoc oraz woda mineralna. Dzieci wchodzą na stołówkę swoimi, y, grupami wraz z wychowawcą. Grupy wchodzą w odstępach kilkuminutowych ze względu na to, aby nie było tłoku przy szwedzkim stole. Y, Wychowawca, y, zwraca uwagę na to, co i ile dziecko je. Posiłki trwają około trzydziestu minut. Oprócz tego na kampie dzieci mogą skorzystać ze sklepiku, w którym mogą zakupić różnorodne łakocie. Dzieci, które posiadają specjalną dietę, również mogą przyjechać na Camp Wiking. Jedynie bardzo prosimy Państwa o przekazanie takiej informacji do pracownika biura obsługi klienta, który z-, zapisze w karcie kwalifikacyjnej. Więcej informacji na temat kampu znajdą Państwo na naszej stronie internetowej w w w kropka chris kropka com kropka p l.